Pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku wybuchło Powstanie Warszawskie. Największy taki zryw niepodległościowy na świecie. Żołnierze Armii Krajowej i cywile przez sześćdziesiąt trzy dni walczyli z niemieckim okupantem. sześćdziesiąt trzy dni chwały. Specjalnie w osiemdziesiątą rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego. Godzina W, dzień po dniu, tylko w Polonia F M. Czyta dla was Karol Kamil Peruta. szóstego września. W nocy masy ludności cywilnej przechodzą z Powiśla i Śródmieścia Północ na południową stronę Alei Jerozolimskich. Niemcy przypuszczają generalny szturm na Powiśle z północy, wschodu i południa. Atak na ostatnie pozycje powstańcze w dzielnicy poprzedza silne bombardowanie. Po zaciętych walkach powstańcy stopniowo wycofują się do Śródmieścia. Wieczorem Powiśle Północ jest już całkowicie opanowane przez Niemców. Linią frontu staje się Nowy Świat. Od rana trwa bombardowanie i ostrzał z Śródmieścia Północ. Oddziały powstańcze odpierają ataki wroga z krakowskiego przedmieścia na Nowy Świat, z Placu Małachowskiego na Kredytową, z Ogrodu Saskiego na Królewską oraz z rejonu Placu Zawiszy na ulicę Towarową. Niemcy zrzucają ulotki w języku polskim, wzywające do opuszczenia stolicy w dniach siódmego i ósmego września. Cześć i chwała bohaterom! Z karty kalendarza Muzeum Powstania Warszawskiego czytał Karol Kamil Peruta dla Polonia F M.